Maraton pisania listów to największa na świecie akcja podejmowana na rzecz praw człowieka. Co roku w okolicach Międzynarodowego Dnia Praw Człowieka miliony ludzi na świecie jednoczy siły, aby upomnieć się o osoby, które są prześladowane i odmienić ich los. Dziennikarskie Koło Naukowe naszego uniwersytetu po raz kolejny przyłącza się do akcji. W tym roku motywem przewodnim maratonu jest prawo do pokojowych zgromadzeń. Piszemy listy w sprawie tych, którzy są prześladowani i więzieni tylko dlatego, że głośno odważyli się przeciwstawić niesprawiedliwości. Jesteście ciekawi, komu w tym roku okazują wsparcie uczestnicy? Chodźcie, zaraz ich zapytamy.
Wydaje mi się, że dużo osób jest tak zainteresowanych, bo nawet z daleka tak przyciąga to uwagę i każdy się tak zatrzymuje, żeby posłuchać. No i po prostu już indywidualne historie bohaterów przeważnie zachęcają ludzi, żeby się zatrzymać i napisać chociaż jeden list.
My tutaj właśnie przychodzimy i rozstawiamy wszystkie e, broszurki, wszystkie zdjęcia i historie ludzi. E, Gotowe wzory listów też rozstawiamy.
Ja tutaj piszę list dla Aleksandra Skolszenko i to jest jakby protestant, który został po prostu zamknięty w więzieniu, dlatego że protestował przeciwko po prostu wojnie na Ukrainie. No myślę, że to jest bardzo słuszna sprawa, żeby po prostu pomagać takim ludziom, bo mamy okazję, a są po prostu niesłusznie przetrzymywani i to jeszcze w bardzo złych warunkach.
Wydaje mi się, że jest to fajna akcja, żeby napisać właśnie w sprawie dziesięciu, dziesięć osób jest wybranych, których prawa człowieka zostały złamane, żeby w jakikolwiek im sposób pomóc. Nie zajęło mi to dużo czasu, a mam nadzieję, że może jakoś pomogę.
Ile listów udało Ci się napisać?
dziesięć. Głównie napisałam dla Cho z Hongkongu, która ma dwadzieścia dwa miesiące w więzieniu za to, że po prostu pokojowo chciała upamiętnić ofiary katastrofy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Cała akcja dzieje się wokół Międzynarodowego Dnia Praw Człowieka i też z tego powodu mm, chcemy nieść dobro, chcemy zasygnalizować wszystkim em, studentom i studentkom, że istnieje takie święto i po prostu chcemy nieść dobro. Mamy nadzieję, że to dobro do nas powróci, tym bardziej, że zbliżają się święta i liczymy na to, e, że również inni studenci e, wykażą się taką inicjatywą jak my i będą chcieli pomagać innym.
Maraton pisania listów to nie tylko niezwykła okazja, aby pomóc ludziom prześladowanym przez własny rząd, ale również możliwość spędzania czasu w miłej atmosferze. Uczestnicy mogą oderwać się od wykładowej rzeczywistości, a także poznać ludzi innych narodowości. Zapytaliśmy kilku z nich, co sądzą o tego typu inicjatywach.
We are helping people like this and we are supporting their ideas and their rights, like these papers, and we can show our power. We can show our power like this.
Uniwersytet jest takim miejscem i społeczność akademicka jest taką grupą, która ma przede wszystkim uwrażliwiać nas na różnego rodzaju problemy społeczne, zwiększać świadomość. Poza tym też myślę uczyć nas takiego poczucia sprawczości i w ogóle sprawczości. I tego, i tutaj Wydział Filologiczny myślę jest szczególnie istotny, takiego przekonania, że słowa mają moc. Bardzo się cieszę, że akurat na naszych zajęciach mogliśmy też w to zaangażować zagranicznych studentów, e, którzy są u nas na uczelni. Także, że, że było to doświadczenie takie e, rzeczywiście międzynarodowe.
Maraton pisania listów to jedna z ważniejszych społecznych akcji. Jednak to nie jedyna działalność organizacji. Amnesty International podejmuje także szereg działań związanych z ratowaniem uciśnionych ludzi. Poprzez pisanie listów, petycje czy protesty ludzie wywierają nacisk na instytucje, które mają realny wpływ na poszkodowanych. Jedną z inicjatyw są pilne akcje polegające na wysyłaniu apeli do decydentów w sprawie ludzi więzionych, torturowanych czy pozbawionych dostępu do opieki medycznej oraz kontaktu z bliskimi. A ty napisałeś już swój list? Jeśli nie, to nadal możesz to zrobić. Wejdź na stronę Amnesty International, wybierz swojego bohatera i napisz w jego sprawie. Ja właśnie się za to zabieram.